2 września 2020 roku. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy jak zawsze. W Polsce prawdopodobnie już się zaczął rok szkolny, bo zawsze się zaczyna od 1 września. Nie wiem, bo teraz w ogóle nie sprawdzałem na polskim, powiedzmy, czy to w polskiej telewizji, czy tam w internecie. Wiem, że tutaj we Włoszech zawsze do szkoły dzieci idą dopiero prawie w połowie września, tak 12, 14, zależy. Wczoraj byłem z synem w bibliotece, żeby zapisać syna do biblioteki, który teraz będzie szedł do trzeciej klasy średniej, szkoły średniej. No i poszliśmy, po prostu musiałem go zapisać, chciałem go zapisać, ponieważ ma kilkanaście tam pozycji miał do przeczytania, kilka różnych książek, które po prostu mieliśmy wypożyczyć, żeby przeczytał. Oczywiście nie zapisałem syna z prostego względu, że wchodząc do biblioteki, to jak zawsze, gdzie drzwi się otwiera i normalnie się wchodziło do biblioteki, tym razem drzwi, zaraz za drzwiami było ustawione biurko, takie typowa taka ławka szkolna. Przy samych drzwiach, można by powiedzieć, zabarykadowane to wejście było, prawda? A więc otwieram te drzwi, samo to już mi się to nie spodobało. I oczywiście, żeby móc wejść, oczywiście jakiś tam, powiem, no, szczyl stoi i on będzie mierzył temperaturę, prawda? Nie wiem, czy wszyscy, może nie wszyscy z Was wiedzą, że te pomiary tych temperatur, niektóre są tak samo z laserem, prawda? To, że nam mierzą akurat, pobierają temperaturę w tym miejscu, gdzie mamy szyszynkę, i to, że niektóre te urządzenia są razem z laserem, co mnie bardzo dziwi, bo żeby ktoś trafił z takiego bliska tutaj w czoło, żeby móc zmierzyć temperaturę, nie potrzebuje puntatora laserowego, prawda? Także te urządzenia, które mają wraz z tym pomiarem temperatury ten puntator laser, kto wie, jakie działanie ma ten laser, czy rzeczywiście nam czegoś tam nie uszkadzają, w mózgu przez właśnie ten laser, czy może działają na zasadzie jakiejś już w ten sposób gdzieś nam coś tam programują bez naszego pozwolenia, bo nie jesteśmy tego świadom. W każdym razie mnie się to bardzo nie podoba, żeby ktoś mi mierzył jakiś to urządzenie na domiar tego z laserem. Laser się używa do kodowania, prawda? Tak jak mamy w sklepie, jak się robi zakupy, przechodzą przez ten temat, ten puntator laser. Także no, żeby wziąć, pobrać temperaturę z takiego bliska, no to nie sądzę, po prostu jest to rzeczą, nie, po prostu mi się, to jest przecież coś, nie wiem, no nie mogę znaleźć odpowiedniego słowa. W każdym razie, no, taka jakaś bzdura totalna, żeby takie urządzenie miało jeszcze puntator z laserem, prawda? To jest to. No i po prostu, co mi się jeszcze nie spodobało? Samo to, że kiedy do mojego syna, bo był przede mną, przystawił ten, żeby niby zmierzyć tą temperaturę. Ja rozumiem, że urządzenie normalnie, dobrze funkcjonujące, powinno być coś takiego, że pip i sprawdza, odczytuje temperaturę. A on stoi jak ze spawarką jakoś i mi spawa, trwało co najmniej 5 do 10 sekund. No, to już nie było wzięcie, żeby zmierzyć temperaturę, tylko dla mnie to było, jakby ktoś tam się przyspawał do tego czoła. Nie, no ręka mu się przyspawała do tego czoła, no nie wiem. To nie jest pobieranie temperatury, ale raczej jakieś kodyfikowanie już. No i oczywiście jak ja to zobaczyłem, to powiedziałem, wziąłem syna z powrotem, nie będziemy się, nie będzie, nie, no i nie zapisałem syna do biblioteki i koniec. Jak będzie teraz z tą szkołą? Ja prawdę nie wiem, bo to co oglądam w telewizji tutaj włoskiej na temat tego, jak są teraz ławki szkolne ustawiane, te całe zachowywanie dystansu i tak dalej, no to bardzo ciężko, cienko to widzę, jak to się mówi, bardzo cienko to widzę i wcale się nie zdziwię, że naprawdę jak tak będą dalej wydziwiać, to po prostu do szkoły synów nie poślę. Potem zobaczymy, czy trzeba będzie się sądownie, gdzieś prawnie, jak to będzie, bo wiadomo, że dzieci do szkoły chodzić muszą, bo to jest to obowiązkowe. Wiadomo, nie? Jak dzieci do szkoły nie chodzą, zaczyna się to potem kończyć różnymi sprawami prawnymi. Także to, co wydziwiają na temat tego COVID-a, na całym świecie zresztą, bo to nie jest tylko ani w Polsce, ani we Włoszech.
To jest po prostu to, co już te potwory, te gady, co wydziwiają, wyprawiają, bo im więcej szukam, im więcej sprawdzam i patrzę, to tym bardziej nabieram przekonania, że rzeczywiście to są jakieś potwory człekopodobne, które faktycznie nie mają w sobie duszy, którą nam stworzył Stwórca, prawda? To są jakieś klony, które przypominają ludzi, ale oni prawdziwymi ludźmi nie są. No ale to może na inne nagranie temat. W każdym razie na temat tego wszystkiego, co się dalej dzieje w ramach tej śmiesznej, kłamliwej, prawda, pandemii wirusa. Wirus, który miał ferie, 2 miesiące wakacji, a w ostatnim tygodniu, tak samo chyba w Polsce, tu we Włoszech w każdym razie, wzrost nagle zachorowań, prawie 3000 osób dziennie z objawami, prawda? Także no kłamstwo, to co po prostu jest nam teraz wmawiane, kłamstwo, czy nikt by z tego chyba z nas nie przypuszczał, ja mówię teraz tutaj o dorosłych ludziach, nikt by z nas nie przypuszczał, że dożyjemy takich czasów, gdzie po prostu kłamstwo no będzie tak na bezczela po prostu nam sprzedawane. I dlatego rozmyślając o tym właśnie na temat szkoły, co to będzie teraz z moimi synami, jak do tej szkoły pójdą i tak dalej. Oczywiście wziąłem Biblię i otworzyło mi się na Psalmie 12 i chciałbym go wam przeczytać i parę słów jeszcze dorzucić. Czytam z Biblii Warszawsko-Praskiej, <clears throat> Psalm 12 i taki jest nagłówek: o niewierności człowieka i wierności Boga. Wspomóż mnie, Panie, bo nie ma już prawych i żadnej wierności pośród synów ludzkich. Jedni drugich okłamują nawzajem. Fałszywy jest ich język i rozdwojone serce. Niech więc Pan wygubi wszystkie złe języki i wargi mówiące nieprawdę. Powtarzają sobie, w języku jest nasza siła i na wargach moc nasza. Któż może się nam sprzeciwić? Gdy słabszych zaczną uciskać, gdy biedni jęczeć zaczną, wtedy rzecze Pan, teraz już powstanę i ocalę sponiewieranych.
Szczere jest to, co Pan mówi, jak srebro oczyszczone w piecu, od wszelkich zanieczyszczeń wolne, siedmiokroć oczyszczone. Ty nas ocalisz, o Panie, uratujesz nas od tych ludzi na zawsze. Nawet gdy bezbożni krążyć będą dokoła i wzmagać się będzie złość pośród ludzkich synów. I tutaj jeszcze cofnę się do tyłu, gdzie czytamy tak. Jedni drugich okłamują nawzajem, fałszywy jest ich język i rozdwojone serce. Powtarzają sobie, w języku jest nasza siła i na wargach moc nasza. No i tutaj od razu co mi się przypomina. No to samo, co mamy też w objawieniu Apokalipsy, prawda? Gdzie jest mowa o obrazie bestii, która miała moc przemówić, prawda? Wiemy, że tym obrazem bestii to jest nic innego jak po prostu telewizja, prawda? Która przemawia. I teraz, tak jak tutaj pisał w tym psalmie, właśnie o tej mocy, jak tu pisze, że powtarzają sobie, w języku jest nasza siła i na wargach moc nasza. No to rzeczywiście ci złoczyńcy, co właśnie zło czynią, wiemy o tym, że właśnie wszystkie te media głównego nurtu, wszystkie są, cała ta telewizja, nie mówię o internecie oczywiście, ale telewizja, no to wszystkie stacje telewizyjne wiemy, że są po prostu przez tych złoczyńców opanowane i to oni nimi praktycznie dowodzą poprzez telewizję właśnie ta moc języka, którą mają, bo przecież właśnie to, co mówią tymi językami w telewizji, te kłamstwa, które karmią, którymi nas karmią, tymi kłamstwami non-stop, powtarzają jak mantrę o tych szczepionkach, o tym wirusie i tak dalej, to faktycznie no, ich moc języka jest właśnie w telewizji. Rzeczywiście mają tą moc. Jednakże czytamy tutaj, prawda? Ty nas ocalisz, o Panie, uratujesz nas od tych ludzi na zawsze. To mamy pocieszenie, prawda? Nawet gdy bezbożni krążyć będą dokoła i wzmagać się będzie złość pośród ludzkich synów. No i jeszcze chciałbym dodać, bo to będzie miało związek z tym, co teraz mówiłem. Psalm 14, zatytułowany Szaleństwo bezbożnych i taki chyba zostawię tytuł tego nagrania. Mówią nierozumni w swoim sercu, że nie ma Boga i dopuszczają się rzeczy złych i haniebnych. Nikt nie troszczy się o dobro. No wypisz, wymaluj dzisiejsza cała scena polityczna, no wszystko to, co się dzieje dzisiaj na świecie, to no wypisz i wymaluj, prawda? A Bóg patrzy z niebios na ludzi. Czy będzie wśród nich ktoś rozumny i szukający Boga? Ale wszyscy zbłądzili i do cna znikczemnieli. Nie ma nikogo, kto by czynił dobrze. Czyż wszyscy złoczyńcy stracili rozum? Ci, co jakby pożerają cały mój naród, jedzą, co prawda, chleb Pana, lecz imienia Jego wcale nie wzywają. Ale strach ich ogarnął i przerażenie, bo oto stanął Bóg obok sprawiedliwych. Chcielibyście zniweczyć pragnienia biedaków, lecz oni u Pana znaleźli schronienie. Niech więc dla Izraela przyjdzie pomoc z Syjonu. Gdy Pan odmieni wreszcie dolę swego ludu, będzie się cieszył Jakub i radował Izrael. No i właśnie tymi pocieszającymi słowami z Psalmu 14 pożegnam się z Wami w tym nagraniu. Dziękuję za uwagę.